Co wiemy o jedzeniu i skórze? Ten duet zazwyczaj ma takie konotacje. Od nabiału robią mi się pryszcze. Druga konotacja, od jedzenia słodyczy robią mi się pryszcze. Trzecia konotacja, ewentualnie ona jest prawdziwa, od jedzenia ostrych rzeczy mam wypieki na policzkach. Zanim zaczniemy mówić, jak dużo dobrego możemy sobie zrobić, jedząc dobrze dla skóry, to trzeba sobie powiedzieć, że są pewne rzeczy, które można pomóc naprawić skórze, naszemu organizmowi, ale są takie, których zmienić nie możemy. Trzeba to urealnić. Jeśli mamy bardzo cienką skórę, wystające naczynka krwionośne, to czego byśmy nie jedli, to się nie zmieni. To, co możemy zmienić, to spowodować jedzeniem na przykład gryki, która ma bardzo dużo rutyny, czyli kaszy gryczanej, żeby te naczynia krwionośne były silniejsze, stabilniejsze, żeby nie na skutek dotyku na przykład nie dochodziło do sińców. Natomiast nie możemy zmienić tej skóry zupełnie, ale możemy jej pomóc. Chorująca skóra to skóra, która zazwyczaj ma niedobory. Skóra zmęczona, wyglądająca nieświeżo, to jest raczej skóra, która dostaje za dużo substancji szkodliwych. Natomiast jeśli na przykład masz skórę bardzo suchą, jeśli na przykład masz skórę, która ma często wypryski, jest bardzo dużo sebum w tej części T, czyli czoło i nos, to zazwyczaj wynika to z tego, że jest za mało składników, tu na przykład kwasów tłuszczowych, czyli za mało tłuszczu. Organizm się naturalnie broni w ten sposób, że wyrzuca dużo tego sebum, takiej substancji, która będzie chroniła przed nadmiernym pozbywaniem się wody. Z tego mogą się robić jakieś dermatologiczne niedoskonałości, ale cel skóry jest taki, żeby się ochronić, więc jeśli będziemy jeść odpowiednio, to ta skóra dobrze będzie funkcjonować w równowadze. Jedzenie wpływa wspaniale na skórę. Jedzenie białek i tłuszczów powoduje, że każda komórka zatrzymuje wodę w środku, dzięki temu skóra jest jędrna, wygląda młodo i jest bardzo dobrze nawilżona. Komórka każda składa się z otoczki, która jest zbudowana z białek i w środku są takie końcówki tłuszczowe, a tłuszcz z wodą się nie lubią, więc ten tłuszcz trzyma wodę w komórce, dzięki temu i komunikacja między komórkami jest lepsza i też tej wody się nie pozbywamy. Jeśli wody jest za mało, jeśli tłuszczu jest za mało albo białek jest za mało, to komórka jest nieszczelna. Zaczyna się taka migracja wody z komórki do przestrzeni międzykomórkowej, wtedy jesteśmy opuchnięci, skóra nie jest jędrna, ani też nie ma ładnego kolorytu. Zależność pomiędzy jedzeniem a wyglądem skóry jest kluczowa, dlatego że jak sobie wyobrażacie skóra, jest to ogromny, wielki narząd w naszym organizmie. 2 metry kwadratowe zajmuje nasza skóra. Wszystko to, z czego ona jest zbudowana, to jest to, co zjemy.
Najpierw jest ten naskórek, który się samoistnie na skutek też jedzenia peelinguje. Następnie jest część skóry właściwej. Tam są różne rusztowania, które na przykład budują owal twarzy. Jeżeli tych białek, mam na myśli kolagen i elastynę, jest za mało, bo na przykład źle się odżywiamy, za mało jemy substancji, które stymulują produkcję tych białek, bądź po prostu się starzejemy, no to owal naszej twarzy, całe to rusztowanie po prostu gorzej funkcjonuje. I trzeba się też z tym pogodzić, że wraz z wiekiem, z każdym rokiem naszego życia skóra wygląda inaczej. Jest to naturalny proces. I taki koncept, że można to starzenie czy eksploatację skóry zatrzymać, jest nieprawdziwy. Trzeba wyjść z tej iluzji. Nie da się tego zatrzymać, ale na pewno da się spowodować, żeby skóra nasycona składnikami, wodą i minerałami wyglądała jak najdłużej lepiej. To, co osłabia naszą skórę, jeżeli chodzi o nasze decyzje żywieniowe, to duża ilość cukru. Cukier powoduje, że nasze rusztowania, które budują owal twarzy na przykład, one się tak chwieją. Są słabsze, takie jakby je ktoś trochę podpalił. Nie da się na skutek dużej ilości jedzenia cukru w życiu odbudować tych struktur, bo te szkielety, na których potem buduje się cała skóra, są dane raz na zawsze, więc ten proces osłabiania przez nadmiar cukru jest nieodwracalny. To jest bardzo smutne i bardzo niewiele się o tym mówi, ale jeśli na przykład macie taki kłopot, że jecie za dużo cukru, a zależy Wam bardzo na wyglądzie twarzy i w ogóle na cerze, no to jest to taka motywacja, że jeżeli teraz zjem ponownie znowu jakąś czekoladę czy wafelki, to będzie widać to na mojej twarzy za chwilę. Palenie papierosów bardzo niszczy wygląd skóry. Ona jest wtedy szara, ziemista, nie jest promienna. Mała aktywność fizyczna, dlatego że jest dużo gorsze natlenienie, mała ilość wody, nie tylko dlatego, że wypełnia komórki i one są jędrne, tylko też transport składników budujących komórki, odżywiających je też jest słabszy. Dlatego jedzenie ma ogromny wpływ, ale nie tylko dlatego, że mamy nie jeść na biało, żeby nie mieć wyprysków, tylko każdym spożytym produktem możemy nasycić, stymulować i odżywiać skórę, stymulować produkcję niezbędnych składników, powodować, że zmienia się kolor skóry, powodować, że zmniejsza się suchość, że mamy lepszy koloryt, że ona sama się peelinguje, sama oczyszcza i wygląda naprawdę najlepiej, jak to jest możliwe w przypadku danego człowieka.